Wiosenne spotkanie Wieluńskiego Koła Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków tym razem za temat przewodni obrało szalenie ważne zagadnienie, mianowicie stopę cukrzycową. To niestety coraz częściej występujące bolesne powikłanie tej cywilizacyjnej choroby. Mówiła o tym na spotkaniu specjalista diabetolog Jolanta Anek.
Stopa cukrzycowa to jest zespół, proszę Państwa, zespół objawów i zmian nie tylko metabolicznych, ale i czynnościowych, fizjologicznych. Czyli to jest, tak naj, kolokwialniej mówiąc, stopa cukrzycowa jest to infekcja, jest to owrzodzenie i te czynniki muszą być spełnione. Jest to destrukcja wszystkich struktur w stopie, czyli miejsca kończyna dolna poniżej kostki, doprowadzająca jeszcze do zmian w naczyniach i w nerwach i to jest stopa cukrzycowa. Czyli to nie jest jakiś ból wkoło paznokcia, to nie jest jakiś modzelek na nodze, być może to będzie początek, jeśli tego nie upilnujemy, ale stopa cukrzycowa to jest zespół objawów.
Aby uniknąć tego powikłania, trzeba bardzo dbać o swoje stopy, pielęgnować je i codziennie oglądać i zwracać uwagę, czy aby nie pojawiają się na nich niepożądane zmiany.
Taka nasza ogromna rola, państwa przede wszystkim, żeby te stopy naprawdę po matczynemu traktować. Czyli proszę Państwa, codziennie, wieczorkiem, po południu, rano, kiedy Państwo sobie życzycie, stópki oglądamy. Oglądamy każdy palec z osobna. Szczególnie ważne są te przestrzenie pomiędzy palcami, które się gdzieś tam ukryją, bo się paluchy stulą jeden do drugiego, więc te przestrzenie między palcami oglądają Państwo codziennie. Oglądamy sobie spód stopy. No nie jest to łatwe przy naszych bolących biodrach, kolanach, kręgosłupach tą stopę wymanewrować i sobie pod oczy podstawić, rzeczywiście jest trudno, ale proszę Państwa, są lusterka, więc lusterko pod stopę i w momencie y, mamy w, w, w odbiciu lustrzanym oglądamy spód stopy i wtedy wszystkie poduszki palców, głowy kości śródstopia możemy sobie pooglądać.
Przypominamy Państwu, że siedziba Wieluńskiego Oddziału Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków znajduje się w Spółdzielczym Domu Kultury, a wszystkimi pracami organizacji koordynuje prezes oddziału Florian Faryś.
My jesteśmy zawsze otwarci. We wtorki od godziny dziesiątej do dwunastej i od szesnastej do osiemnastej w czwartki. Kto przyjdzie, będzie miał pomiar cukru zrobiony za darmo i później, jeżeli na przykład się wykaże, że ma podwyższony poziom cukru, dostanie do domu glukometr i robi sobie wtedy poziom cukru tygodniowy i idzie do, do, do doktora, do lekarza rodzinnego i wtedy lekarz rodzinny decyduje się, czy wysłać do diabetologa, czy normalnie leczy jeszcze on sam, nie? I czy to jest y, poziom cukrzycy, czy nie.
Cukrzycy nie tylko wieluńscy, nie dość, że na co dzień zmagają się z tą nieuleczalną chorobą, to dodatkowo znów mają kłopot. W wieluńskich aptekach zaczyna brakować niektórych rodzajów insulin. Zresztą sytuacja ta zaczyna występować w całym kraju. Wtedy natychmiast należy się udać do lekarza, aby przepisał jej inny rodzaj, dostępny aktualnie na rynku.
W ogóle w aptekach w Polsce dana insulina jest niedostępna. Wtedy trzeba iść do diabetologa, żeby przestawił nas na inną insulinę. To znowu są komplikacje, żeby
Organizm może inaczej zareagować.
inaczej dopasować musi organizm. Ileś jednostek jest zależna wtedy od danej insuliny, nie? To jest wszystko takie powikłania, że naprawdę e, trzeba się e, dobrze zastanowić, żeby ten e, cukier opanować.
Pamiętajmy, dobrze prowadzona choroba daje na szczęście mniej powikłań, trzeba jednak przestrzegać diety i często mierzyć poziom cukru we krwi.
Mam kłopoty, bo mam spadki i wzrosty. I to bardzo silne. W dodatku mam wiele schorowań, między innymi oprócz cukrzycy, tętnice, prawda, udar miałem ostatnio, leżałem w szpitalu, także wiele tych leków, które biorę, automatycznie przeszkadzają tej cukrzycy i to jakoś nierównomiernie to działanie następuje. Pomimo że biorę insulinę dwa razy dziennie, ale niejednokrotnie i trzy razy dziennie, biorąc insulinę szybko działającą.
Już parę lat.
Parę lat?
No.
A w jakich okolicznościach? Pamięta pan, jak się pan dowiedział, że zachorował pan na cukrzycę? Po czym pan poznał?
Po czym poznałem? Bo na nogach wyszły mi takie plamy czerwone, tu nisko przy kostce. No i, i jeden facet taki był u nas z rodziny i on mówi tak, ty idź się zbadaj, bo ty to będziesz miał cukrzycę. No i wtedy poszedłem się zbadać. Oczywiście, oczywiście była cukrzyca, no.
I na razie to wszystko, zdecydowanie więcej już w temacie tygodnia. W programie bowiem dłuższa relacja ze spotkania wieluńskich cukrzyków i spora porcja informacji od doktor Jolanty Anek. Zapraszamy.